Witam serdecznie, kochani spod znaku Strzelca w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na marzec. Zobaczmy, co tutaj karty powiedzą najpierw o sprawach materialnych związanych z finansami, pracą. Zobaczymy Wasze plany, przedsięwzięcia, jak się będą tutaj układały, czy coś się pojawi, no może takiego pozytywnego czy negatywnego, co by trzeba było wziąć pod uwagę. No i jak będzie się układało Wasze zdrowie, samopoczucie. A tu akurat mogę powiedzieć, że całkiem dobrze. Później przejdziemy do czytania bardziej osobistego, związanego z bliskimi, z miłością, tak dla osób, które są w związku, jak i dla singli, więc no, zobaczymy, co się będzie wtedy działo, ale moi drodzy, zanim przejdziemy do czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję, możecie skomentować, udostępnić to czytanie, wszystkie te fajne rzeczy. Popatrzmy teraz, co się tutaj dzieje. I moi drodzy, jeżeli chodzi o kwestie związane z sprawami materialnymi, no mamy tu jeden taki czas, który będzie troszkę niespodziewanie trudniejszy, tak? Może to się wiązać właśnie z pracą, gdzie, ten, gdzie ta sytuacja troszkę będzie bardziej napięta, będzie niespodziewany jakiś kryzys, awaria w pracy, trzeba będzie to ponaprawiać i tak dalej. Ewentualnie, jeżeli no, nie pracujecie na przykład, to bardziej wtedy już trzeba patrzeć pod tym kątem finansowym i to także może być dla osób i pracujących kwestia finansowa tego, że coś nagle, no coś się popsuje, coś tam będzie w pewnym momencie potrzebowało wyłożenia pewnej kwoty pieniędzy i to też takie trochę nagle się pojawi, nagle będzie trzeba temu sprostać. Na szczęście nie widzę tego, żeby to miało jakieś dalsze złe konsekwencje. To jest takie jednorazowe coś, co, by się wy-, co się wydarzy w marcu. Trzeba będzie sobie z tym poradzić i wiecie, zrobić i zapomnieć, nie? W tym wypadku. Ale mamy także na szczęście zdecydowanie pozytywniejsze elementy tutaj, o których tu karty mówią na temat tych spraw materialnych. Jest as denarów, który mówi, że uzyskacie to, o co się staracie, w to, w jakim kierunku pracujecie, co wam się należy, tak? Takim najprostszą interpretacją karty asa denarów to by mogła być wypłata za pracę, wiecie, ta należna wypłata za pracę, którą włożyliśmy, ale w tych rozkładach to, to nie o to chodzi. Tu nie o to chodzi, chyba że jesteście w sytuacji, gdzie tej takiej niefajnej sytuacji, gdzie wasz no, pracodawca wam zwleka z wypłatą, to wtedy może oznaczać właśnie to. W innym przypadku to po prostu oznaczało taką, taki dodatkowy sukces, coś, o co zabiegacie, coś, co chcecie osiągnąć, Strzelce, udaje wam się osiągnąć, udaje wam się zyskać, tak? Jest to taka konkretna rzecz, która wam się powiedzie. Wiecie, może być to udany zakup, może udana sprzedaż czegoś także, może to być coś właśnie w pracy, co udało Wam się zmienić, poprawić na tyle, że tu będziecie traktowali to jako taki wielki plus, tak? Ten as denarów poza pracą może oznaczać także jakiś dodatkowy element, który nam się, taki wiecie, coś, co jest taką wartością dodaną, tak? Gdzieś może sobie dorobimy i zarobimy za to pieniądze, może nam z jakiegoś tytułu się też jakaś kwota należy. Jest to właśnie coś takiego, co uzyskujemy. Na pewno wychodzimy na tym lepiej, jak to mamy. I jest jeszcze rycerz pucharów, który niesie pozytywną wiadomość, tak? To jest zawsze pozytywna wiadomość. Jeżeli jest rycerz pucharów, to nie tylko ona jest dobra sama w sobie, co wiecie, jest miłe, nie? Po prostu, ale też rycerz pucharów nie niesie wiadomości, które by miały, wiecie, jakieś haczyki za sobą e, pociągnięte, e, które by mogły potem tak trochę podkopać tą pozytywną wiadomość, tak? Bo czasami coś dobrego się wydarzy, coś dobrego nadchodzi, ale tam wiąże się z jakimiś te gwiazdeczki takie, które potem mają malutkim druczkiem, są na dole opisane. Tu czegoś takiego nie będzie. Plany przedsięwzięcia. No dobra, no Strzelce, to będzie troszkę taki bardziej problematyczny czas, jeżeli chodzi o realizację tych rzeczy. Pierwsza kwestia, o której powiem od razu tak w przód. Koło fortuny mówi też o przygotowaniach i pojawieniu się pewnie jakiejś koncepcji, którą będziecie potem realizowali w przyszłości. To są takie robienie takich dalekosiężnych planów albo myślenie i przygotowywanie czegoś, co będzie miało mieć miejsce później. No, jako plan, przedsięwzięcie, może chodzi o um, przygotowywanie się do jakiegoś urlopu, czy, czy czegoś takiego, co będziecie mieli na lato na przykład teraz. Więc to mogą być tego typu rzeczy. Może plan też z, nie wiem, z wyremontowania czegoś w domu i też myślicie o tym, że w, gdzieś tam na lato akurat to zrobimy, może kupimy sobie jakąś nową, no, nowe meble i tak dalej, i tak dalej. To jest myślenie przyszłościowe o pewnych rzeczach, które będziecie chcieli robić e, za jakiś czas, ale jeżeli chodzi o te, które będą teraz w marcu, no to muszę przyznać, że nie będzie szło to łatwo.
Mamy piątkę buław najpierw. Piątka buław po prostu wskazuje na to, że no będzie troszkę ciężej z pewnymi rzeczami sobie poradzić. Jeżeli, wiecie, macie takie przedsięwzięcie długofalowe, takie cykliczne, które co, co tydzień się dzieje, tak, chodzicie na jakieś zajęcia, mogą być jakieś problemy, że praca wam się będzie na przykład na to nakładała i nie będziecie mogli e, brać udziału we wszystkich tych wydarzeniach, albo e, albo no będziecie mogli, ale trzeba będzie kombinować. Ogólnie piątka buław mówi o takich szeregu drobnych pierdół, za przeproszeniem, które przeszkadzają, które odwracają naszą uwagę, które chcą od nas naszej uwagi i przez to nie możemy się poświęcić temu, co byśmy chcieli, tak? Nie możemy poświęcić tyle czasu, ile byśmy chcieli na to, co chcemy. Czyli no może za każdym razem, jak będziecie wracali z pracy, będziecie myśleli sobie, dobra, teraz siądę do malowania figurek, bo malujecie figurki, nie wiem, tak czasami niektórzy rzeczy, te, takie rzeczy robią. Chodzi o hobby po prostu, ale zaraz, za każdym razem jak wrócicie, to ktoś tam będzie mówił, a tata, tata, mama, mama, pomóż mi z tym, wiecie, albo pojawi się jakaś inna rzecz, że trzeba iść zrobić zakupy, albo nie wiem, sprzątać i tak dalej, i tak dalej. No, będzie tego czasu pewnie mniej, będzie to trudniej przechodziło. A z mieczy bardziej wskazuje na jakąś konkretną rzecz, na jakiś konkretny plan, który będziecie chcieli realizować w marcu i jego uda się, ten plan uda się zrealizować, ale nie będzie przychodziło to łatwo, tak? To będzie takie konkretniejsze już w tym wypadku wyzwanie, to będzie jakaś taka konkretna rzecz, którą trzeba będzie zrobić, żeby faktycznie, żeby faktycznie to się udało. Trzeba będzie tam się postarać bardziej, czyli jeżeli macie jakiś plan, załóżmy gdzieś jedziecie w marcu, to nie znaczy, że ten wyjazd się nie uda, ale no będzie to wiązało się z pewnymi trudnościami, którym będziecie musieli po prostu dać radę. Jeżeli chodzi o samopoczucie, zdrowie Strzelca, akurat w tym wypadku bardzo fajnie, dużo takiej energii, dużo takiej siły, bo buławy zawsze mówią o witalności, nie? To jest ta taka siła, którą mamy, która wychodzi od nas samych, z wnętrza nas, żeby, którą potrzebna jest do działania, potrzebna jest do robienia rzeczy. Tutaj widzę, że tego Wam nie będzie brakowało. Karty też wskazują, że jeżeli, moi drodzy, będziecie może pojawi się koncepcja jakiegoś takiego zabiegu, jakiegoś działania takiego konkretnego na zdrowie, to też, jeżeli taka rzecz jest już, ale też może się pojawić dopiero ta koncepcja Strzelce w tym miesiącu, to karty tutaj wskazują na to, że będziecie w dobrych rękach, tak? I to jest dobra decyzja. Za to umiarkowanie sugeruje, że będziecie w takich, w tym ogólnym zdrowiu, będziecie całkiem dobrze się czuli, jeżeli nie zrobicie niczego dziwnego, tak, jakiegoś czegoś nieodpowiedzialnego, to powinno być wszystko ok. I też, no, jeżeli chodzi o wasze takie, tak, ten humor, to też będziecie w dobrym miejscu, tak? Możemy tak to nazwać. Dobrze, Strzelce, zobaczmy teraz, co karty mówią o tych sprawach bardziej prywatnych, związanych z miłością, ale najpierw zaczniemy od postawienia kart na kontakt z bliskimi, z rodziną, przyjaciółmi, czyli tymi ważnymi osobami. Tutaj mamy piąteczkę pucharów, asa pucharów, mamy króla buław, ok. I zobaczmy teraz, jak ta miłość będzie się układała. Będziemy interpretować to tak dla osób, które są w związku, jak i dla osób, które są, e, które są singlami. E, to pamiętajcie, znaczy no ja pamiętam o was single, a wy o tym pamiętajcie, że ja pamiętam. E, <laughs> popatrzmy teraz jednak, zaczniemy od tych spraw właśnie takich związanych z ważnymi osobami, z bliskimi. Piątka pucharów. Niestety jest taka piąteczka pucharów, która się tu pojawia i ona oznacza, że ktoś będzie miał powód do smutku, tak? Ktoś w waszym otoczeniu pewnie coś tam się wydarzy takiego, no nie do końca przyjemnego, będzie jakaś taka dość jasna prawdopodobnie sytuacja. To nie jest tak, że nagle wchodzi ta osoba w taki okres, który jest trudny i nie wiadomo, co tam się wydarzy. Nie, tutaj będzie sytuacja dość konkretna, jasna, co jest przyczyną tego, no, tego trudniejszego momentu, czyli mówię, to będzie bardziej taki trudny moment niż na przykład okres. Okres może przyjść po momencie, okej, tak, ale nie jest to coś takiego, że się będziecie martwili i nie wiecie, w którą stronę to pójdzie. Będziecie wiedzieli, w którą stronę to idzie i z czym to się je, jak to niektórzy mówią, ale no to właśnie niestety będzie też ten, no, ta jasność, będzie wiadomo, dlaczego ta osoba się smuci, czemu ta osoba jest w tym gorszym momencie i wy no, też nie będziecie się z tego powodu cieszyli. Jest to często piątka pucharów, jest to jakaś, jakieś rozstanie, zakończenie się czegoś, może ktoś z waszych bliskich kończy jakiś związek, albo może z pracą, właśnie też kończy pracę tak trochę niespodziewanie, albo jest coś tego kalibru się tam dzieje. I przez to, że ta osoba się martwi, no wy także będziecie no pewnie niezbyt szczęśliwi z tego tytułu, bo lubicie, pewnie kochacie może nawet tą osobę. Ale na szczęście poza tą jedną taką sytuacją widzę, że będzie też okazja do wyrażenia czegoś bardziej pozytywnego. W tym miesiącu Król Buław, As Pucharów będzie takie, nawet bym powiedział troszkę strzelce, że wy będziecie mogli w tym odgrywać całkiem dużą rolę, gdzie wy będziecie może tą osobą taką ważną w jakimś wydarzeniu, albo przynajmniej będziecie brali w tym udział i no, bez was by to nie wyszło, bez was by się to nie udało i to będzie naprawdę szczęśliwa okazja, szczęśliwy moment, który no, spowoduje, że będziecie, aż wam to takie serduszko urośnie, tak? A z pucharów mówi o bardzo pozytywnych uczuciach, o miłości często także. <clears throat> Czyli może będziecie brali udział w jakimś, jakiejś okazji, może jakieś wesele jest, może jakaś, jakieś spotkanie z bliskimi, gdzie, no wiecie, jakby was nie było, to by było źle, tak? To jesteście, nie powiem, że od razu gościem honorowym, ale bardzo ważnym elementem. Dużo osób będzie pewnie też o to zabiegało, żebyście byli i no też sama ta... Samo to, to, ta sytuacja będzie przyjemna i się no, na pewno spowoduje, że będziecie się cieszyli i nie tylko wy prawdopodobnie. Co w tej miłości, moi drodzy? Zacznijmy tą interpretację od osób, które są w związku. I mamy czwórkę denarów, mamy czwórkę buław i też trójkę buław. I teraz tak, czwórka denarów mówi, że okej, całkiem spokojny miesiąc tutaj z tym partnerem, partnerką, czy też tą najważniejszą osobą, strzelce. Będziecie w dobrych relacjach, będzie spokojnie, może nie będzie jakoś, wiecie, codziennie coś nadzwyczajnego się działo, czy nawet co weekend, ale będziecie na pewno spokojnie funkcjonowali bez żadnych kłótni i tak dalej, ale na pewno będzie jeden konkretny moment, Jeden konkretny moment, moje drogie strzelce, który bardzo Was ucieszy, bo albo zrobicie coś z tym partnerem, partnerką, z tą ważną osobą, co planowaliście i chcieliście robić kiedyś, ale no nie było może wtedy możliwości tego zrobienia i teraz to się udaje, wprowadzić w życie i jest to naprawdę super dla Was, naprawdę super wydarzenie, naprawdę super czas. Może w końcu wybierzecie się na tą wycieczkę, gdzieś tam wyskok, ten city break, jak to teraz się mówi, na, na jakiś weekendzik i tam spędzicie super razem ze sobą czas. Albo też może być coś, co podejrzewam, że częściej i nawet fajniejsze może być, że mieliście takie rzeczy, które w przeszłości, to podejrzewam, że takie starsze, raczej nie starsze, tylko z dłuższym stażem pary prędzej będą miały do czynienia, że robiliście pewne rzeczy w przeszłości razem, tak, były takie no, wydarzenia w waszym życiu między wami, które może jakaś taka prawie że urosły do rangi tradycji, do tego, że, że czasami, no nie wiem, jeździliście sobie od czasu do czasu w jakąś, do jakiejś restauracji, której, która jest dla was jakaś znacząca, czy coś takiego. I takie wydarzenie właśnie będziecie mieli w marcu, gdzie no, wrócicie do tych takich nostalgicznych korzeni jakiegoś <clears throat> działania, jakiejś aktywności, która no, no, będzie sprawiała wam teraz wielką radość, głównie dlatego, że będzie to nawiązanie do czegoś, co robiliście wcześniej. Moi drodzy spod znaku Strzelca, jeżeli jesteście singlami, co to oznacza? No, powiem tak, to może oznaczać, że odnowicie relację z kimś, kogo znacie już od dłuższego czasu, albo znacie w przeszłości, to jest jakaś osoba, może to też być osoba, z którą kiedyś byliście blisko. Wcale nie jest to wykluczone. I bardzo bym tutaj na przykład widział, jeżeli macie w przyszłości kogoś, kto, z kim mieliście już jakąś więź, czy to jakąś taką przyjacielską więź, może wiecie, niespełnioną więź, bo zawsze akurat trafialiście na siebie, gdzie nie byliście dostępni, albo wy, albo on, czy ona. Karty mówią, że jest możliwość nawiązania takiej bliższej relacji z osobą, z którą już jakąś tu znajomość macie. Taką podejrzewam, że no, z tych bardziej znaczących to nie jest jakaś tam, wiecie, kolega, kolegi, kolegi. To jest już właśnie jakaś osoba z waszej przeszłości, coś tam może nawet między wami kiedyś było i teraz no, pojawia się taka możliwość. Jeżeli, kochani, niestety, jeżeli, kochani, nie macie takiej osoby w swoim życiu, zupełnie nie widzicie nikogo takiego, to ewentualnie was to zaskoczy, ale w innym wypadku, no to wtedy niestety strzelce, no nie widzę tutaj na przykład możliwości pojawienia się kogoś zupełnie nowego, tak? Więc tu tak karty to obrazują.
I teraz, Strzelce, zobaczmy, jaki będzie dla Was ważny znak w tym miesiącu. Jest to karta, nie że karta, jest to waga. Waga jest dla Was bardzo ważnym znakiem w tym miesiącu. Co to znaczy? To znaczy, że ta oso- te osoby spod tego znaku, ich działania będą miały zdecydowanie większe znaczenie dla Was niż zazwyczaj. Więc jeżeli tam na przykład zadzwoni do Was znajomy nagle, który wiecie, że jest pod znaku wagi, to wiedzcie, że coś się dzieje, tak? I teraz to może być dobre, to może być nie aż tak dobre. Pamiętajcie o tym. Tu jest, wiecie, tylko stwierdzenie, że ta osoba będzie istotna, ta osoba będzie istotna i te działania będą tych osób będą istotne dla Was. Nawet jeżeli czasami um, nie wydaje się od razu tak, że ich działania są na przykład wymierzone w Was albo biorą od razu Was pod uwagę. Może być tak, że wiecie, ta osoba robi coś niby dla siebie, tak, ale i bardzo możliwe, że i tak zostaniecie w to jakoś wciągnięci i zostaniecie w to jakoś zamieszani. Dobrze, zobaczmy, moi drodzy, jaka jest tutaj przeszkoda ewentualnie. Ósemka buław, czyli ja już mogę powiedzieć, że to jest i przeszkoda, i rada od razu. Z reguły, jeżeli jest przestroga, przestroga także jest radą. I teraz dalej mamy dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, to jest rydwan i as buław jako, em, jako rada kart. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o ósemkę buław, nie robić niczego szybko. Jeżeli będziecie robili coś za szybko, wiecie, tam gdzie się człowiek spieszy, tam się diabeł cieszy. No i tyle. Tak, to jest tylko tyle i aż tyle. Można temu zapobiec. Jeżeli jest coś, co mogłoby faktycznie tutaj, no nie wiem, nie, nie widzę specjalnie na stole rzeczy, które by mogły być tu od razu tak poruszone. Może w tych przedsięwzięciach waszych może być też tak, że byście chcieli trochę za szybko pewne rzeczy robić. Ewentualnie jak jest ta dziesiątka mieczy, czyli jakieś tam wydarzenie takie konkretne. Chodzi o to wtedy, żeby nie panikować i, i, i zrobić rzeczy na spokojnie, ale porządnie. Jeżeli chodzi o dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, to widzę, że pewne rzeczy ruszą do przodu, że jednak że jednak w pewnych sytuacjach, które może nic, w których się nic nie działo, nagle teraz zaczyna się dziać. Nagle teraz zaczyna się ten rozkwit. No wiecie, wiosna idzie, wiosna jak idzie, to często taki rozkwit nadchodzi, tej energii jest więcej, pewne rzeczy ruszają z miejsca i, i, i zaczynają się dziać. Najwyraźniej taka sytuacja będzie miała miejsce. Ewentualnie, jak jest rydwan, może chodzić o bardzo, bardzo udany wyjazd. I rada kart, moi drodzy, na tyle, na ile jesteście zdolni, na tyle działajcie. Róbcie rzeczy, zróbcie rzecz, którą wiecie, żeby była przydatna, byłaby praktyczna, ale w ostatnim czasie może nie mieliście możliwości zrobienia tej rzeczy. Zróbcie coś ambitnego, takiego bardziej, no, takiego nietypowego, tak? Tu karty radzą, żeby się zabrać za coś, co gdzieś tam na półce macie odłożone, cały czas myślicie, żeby się tym za, za to zabrać. Teraz na to wychodzi, że będzie możliwość i będą sprzyjające okoliczności ku temu. Strzelce, rozkład dla Was na nadchodzący miesiąc, na marzec. Ja jestem Kosma Mykowski, dziękuję Wam bardzo za Wasz czas. Nie zapomnijcie zostawić tego lajka na wyjściu i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!